Córka Zeki była zamężna, ale rozwiedziona. Jej ojciec podejrzewa, że ma romans z jego kuzynem Ahmedem. Nazywa się go człowiekiem rodzinnym, nie wiadomo ile ma dzieci. Więc zachęca Zeki do zabójstwa byłego męża jego córki i jego byłego zięcia. 26 lutego 2016 roku, obie z nich będą czaić się wieczorem w centrum Karlsruhe do Ahmeda. Kiedy odblokowuje samochód, dwóch sprawców wpycha go do samochodu. Ojciec wbił Ahmedowi dwa razy nóż w klatkę piersiową. Niemniej jednak, ranny Ahmed może uratować się z samochodu. Potem zięć strzela mu w głowę. Sprawcy uciekają pieszo i wyrzucają nóż. Policja znalazła narzędzie zbrodni. Ahmed umiera kilka godzin później w szpitalu. Zięć wyjeżdża do Turcji. Ślady na miejscu zbrodni prowadzą do aresztowania Zeki 10 dni po zbrodni. Proces przeciwko Zeki rozpoczyna się w październiku 2016 roku w Sądzie Rejonowym w Karlsruhe przy zastosowaniu surowych środków bezpieczeństwa. W listopadzie Zeki został skazany na dożywotnie więzienie. Drugi sprawca nie został jeszcze odnaleziony. Prawdziwe nazwisko ofiary nie jest znane. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.